Cześć, z tej strony Foodies w podróży, czyli Zosia.
I Kuba.
Właśnie dotarliśmy po długiej, wyczerpującej podróży z Salonik na Chalkidiki. No i teraz się zaczyna wywczas, zaczynają się wakacje, e, więc zabieramy Was na plażę.
Wreszcie.
Od jutra zaczynamy plażowanie. Oczywiście nie tylko plażować tu będziemy, ale na pewno plażować dużo będziemy, bo takie jest też nasze tutaj postanowienie.
Po to tu przyjechaliśmy, <laughs> żeby się wyplażować i wysmażyć i, i, wy, i wykąpać w cieplutkiej wodzie, bo
Dokładnie. I wykąpać. <laughs> Tak. A już wiemy, że morze, jeszcze się nie kąpaliśmy, ale morze, przynajmniej prognozy pokazują, że jest bardzo ciepłe, więc sprawdzimy to dla Was, podzielimy się na pewno też tymi informacjami, ale zapowiada się obiecująco.
postaramy się pokazać Wam plaże wszystkie, które odwiedzimy. Mam nadzieję, że będą piękne, bo słyszeliśmy dużo dobrego o plażach tutaj na Chalkidiki, że są cudowne, rajskie.
Tak, i,
Nie mogę się doczekać.
i nieprzeludnione, bo to też, to też jest ważne, żeby ten rajski vibe, nie wiem co wy lubicie, piszcie w komentarzach, ale my, żeby ten rajski vibe poczuć, no to generalnie lubimy, jak tych ludzi jest raczej mniej niż więcej na plaży, a na Chalkidiki podobno takie miejsca da się znaleźć, więc na to liczymy.
Tak.
Dzisiaj jeszcze tylko szybka kolacja i kimanko, ale jutro od rana lecimy na pierwszą plażę, więc zabieramy Was ze sobą. A jeśli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi naszymi materiałami, filmami, które wrzucamy na kanale, no to pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek i zasubskrybować nasz kanał.
Obserwujcie też nas na social mediach, na Facebooku, na TikToku i na Instagramie, gdzie na bieżąco relacjonujemy nasze podróże i smakowite przygody.
No dobra, my już wycieńczeni i spragnieni e, dobrych, pysznych e, greckich potraw, więc lecimy coś zjeść i jutro się widzimy. No, siedzimy sobie pod drzewkiem oliwnym, znaleźliśmy trochę cienia na plaży w Nea Moudania. Doszliśmy tutaj z naszej malutkiej miejscowości, to jest dosłownie piętnaście minut i to jest początek tak naprawdę plaży w Nea Moudania, bo ona się ciągnie przez wiele kilometrów.
Są tutaj też atrakcje, jeżeli nie lubicie samego takiego leżenia, plażowania. Widzieliśmy po drodze taki wodny aquapark, ale to raczej dla dorosłych też bardziej niż dla dzieci.
Znaczy nie, dla dzieciaków chyba też, ale dla takich starszych trochę.
Ale takich starszych.
No,
Pływają motorówki, takie te, ciąg, ciągną takie te, te pontony. Można sobie popływać na tym.
no my nie jesteśmy największymi fanami takich atrakcji, więc gdzieś tutaj głównie podziwiamy lazur wody. Jest naprawdę piękna ta woda i jest w ogóle tutaj dużo piasku, co ciekawe, gdzieś tam na Bałkanach nie spotkaliśmy się z taką ilością plaż piaszczystych, bo i ta w naszej miejscowości i tutaj w Nea Moudania też już widzimy, to jest taka powiedzmy mieszana plaża, no bo jest dużo piachu, no ale też są oczywiście jakieś kamienie, no nie jest to taka plaża jak u nas nad morzem nad Bałtykiem.
I w wodzie są takie wielkie kamienie, dla siostry oczywiście, więc trzeba trochę uważać.
No ale można na nich stanąć. No tutaj to też jest standard, że raczej no my mamy ze sobą buty do wchodzenia do wody, więc myślę, że każdy z was, kto tutaj by się planował wybierać, to też pewnie albo płetwę, albo buty do wody ze sobą zabierze. No a żebyście jeszcze wiedzieli, my jesteśmy tak naprawdę na półwyspie Chalkidiki w tym momencie, ale jeszcze przed tym takim trójzębem, czy tymi paluchami, jak to się mówi, trzema, no bo półwysep Chalkidiki rozchodzi się potem na trzy e, takie półwyspy. E, no i my specjalnie wzięliśmy sobie tutaj nocleg jeszcze przed wjazdem jakby na ten pierwszy, na ten pierwszy paluch, no bo będzie nam stąd łatwiej stosunkowo potem e, podróżować na każdy z tych, znaczy na nie każdy, planujemy dwa odwiedzić, czyli tą Kasandrię i Sithonię. No ostatni paluch to jest Athos, no i tam stacjonują mnisi, w ogóle teraz sobie patrzę, tam w oddali majaczy nam ten e, najbardziej górzysty, najwyższy e, półwysep, na nim właśnie są monastyry, mnisi tam mieszkają, przebywają, modlą się i nie wpuszczają za bardzo turystów.
I żeby... Właśnie, żeby, żeby tam się dostać, to potrzeba mieć y, pozwolenie, tak?
Tak, to znaczy kobiety w ogóle nie mogą na górę Athos wejść, a mężczyźni muszą sobie wcześniej załatwić pozwolenie, więc my stwierdziliśmy, że to odpuścimy.
Jak...
Jak nam się uda gdzieś tam z któregoś z paluchów zobaczyć, no to zobaczymy, ale to nam wystarczy jakby, że w oddali gdzieś to zobaczymy. Też tutaj z tych plaż w Nea Moudania w ogóle wydaje mi się, że tak podejrzewam, jeszcze nie byliśmy tutaj na wielu plażach, ale myślę, że generalnie na Chalkidiki też górę Olimp widać i ona tam majaczy w oddali, tak jak wam ją pokazywaliśmy w odcinku o Salonikach, gdzie mogliście zobaczyć właśnie też w oddali, że ją wypatrywaliśmy <laughs> nad Zatoką Salonicką. No to podobnie tutaj też widzimy, opalamy się na plaży, kąpiemy w morzu i gdzieś tam ten Olimp w tle majaczy.
No majaczy, właśnie to jest dobrze powiedziane, bo widoczność nie jest taka bardzo, bardzo duża, więc on tak gdzieś za mgłą, gdzieś tam się wyłania, sprawne oko może dostrzec go.
Tak, no ale to daje też pewne wyobrażenie, no bo jak duża i monumentalna jest ta góra, no bo my przecież stąd mamy do Olimpu, nie wiem, nie chcę skłamać, ale kilkaset chyba kilometrów.
Chyba tak, chyba tak.
Eee, na pewno, nie wiem, no na pewno jest to z dwieście, myślę, kilometrów, ponad sto na sto procent, a jednak go widać no, nad morzem, więc to majaczy, ale to jest i tak, i tak to robi wrażenie.
No. Tak, dokładnie.
<laughs> Ale ma ponad dwa tysiące, ja nie pamiętam dokładnie, ale ponad dwa tysiące metrów wysokości, no więc to jest takie porównywalne z naszymi, z naszymi rysami, powiedzmy, no więc to jest naprawdę już ogromne pasmo górskie i, i nic dziwnego, że je widać.
Chyba ze trzy.
No, a co do samych plaż, no to to jest pierwsza z plaż, na której jesteśmy. My jeszcze w Nea Moudania planujemy tam pójść, trochę pozwiedzać miasteczko, zobaczyć jak wygląda, zjeść obiad, dokładnie, napić się kawy.
Zjeść obiad. <laughs>
Eee, więc tam jeszcze zejdziemy na tą plażę bliżej samego centrum miasta i zobaczymy, jak ona wygląda.
Tą miejską bardziej.
Pewnie też wam ją pokażemy, jeśli będzie coś ciekawego do pokazania.
No i tyle.
I tak, nie ma, nie ma dużo ludzi, to jest fajne, bo jest dużo przestrzeni, nie ma obawy, że komuś wejdziecie na głowę, jak będziecie <laughs> wchodzić do wody.
Cieszymy się życiem. Naprawdę, to jest zdumiewające tutaj.
Tak. Teraz jest weekend i faktycznie jest sobota i w porównaniu z wczorajszym dniem, gdzie naprawdę było pusto, dzisiaj jest troszeczkę więcej ludzi, no ale bez porównania, troszeczkę.
Troszeczkę więcej to znaczy, że masz dwadzieścia metrów czy tam piętnaście metrów od siebie najbliższą kolejną osobę, nie ma e, człowieka na człowieku.
Tak.
E, no i też e, bez problemu znaleźliśmy miejsce w cieniu, siedzimy, tak jak mówiłem, pod drzewkiem oliwnym, ono nam tutaj daje fajny, naturalny cień, też daje fajny taki vibe, no bo, no bo to jest coś pięknego, po prostu siedzieć w Grecji pod drzewkiem oliwnym, tak, dokładnie z widokiem na morze, woda jest ciepła, jest cudownie, więc e, my odpoczywamy i, i widzimy się niedługo.
W Grecji pod oliwką. <laughs>
Kiedy spędzacie cały dzień na plaży, no to najważniejsze, poza nawodnieniem oczywiście, bo wody wypijamy tutaj jakieś rekordowe ilości i przed bankructwem, to myślę, że ocaliło nas tylko to, że w Grecji naprawdę woda butelkowana jest bardzo dostępna, jest bardzo tania. No chociażby tutaj, gdzie usiedliśmy teraz w kawiarence Coffee Fuel w Nea Moudania, dostaliśmy taką półlitrową wodę butelkowaną do kawy, którą sobie zamówiliśmy, i to do mrożonej kawy.
Właśnie to ciekawe, właśnie w gratisie dostajemy wodę nie tak jak w Polsce często w szklance, taką z kranu filtrowaną, tylko normalną, tak, do, do kawy.
To normalną półlitrową wodę po prostu dostajecie, e, tak, więc to jest bardzo fajne, bardzo miłe, no ale nawet w sklepach, jak sobie sami kupujemy tę wodę, to ona kosztuje kilkanaście centów e, za półlitrową, kilkadziesiąt centów za półtora litrową, więc naprawdę e, pijemy non-stop.
Wczoraj kupiliśmy, wczoraj kup-, kupiliśmy całą zgrzewkę wody za półtora euro.
Tak, coś koło tego, tam euro czterdzieści chyba za całą zgrzewkę e, sześć butelek półtora litrowych wody.
No więc
No i to jest bardzo ważne, żeby pić, ale też ważne, żeby nie zapominać o przekąskach oczywiście. My nie moglibyśmy zapomnieć o przekąskach, więc e, dzisiaj e, kanapeczki.
my pamiętaliśmy. <laughs>
Ja mam kanapeczkę grecką, bo wczoraj e, na sałatkę grecką się nie załapałem. Zocha pierwsza e, zamówiła, a ja już musiałem wziąć co innego, żebyśmy spróbowali różnych dań. No ale ja mam dzisiaj kanapkę grecką z pomidorem, ogórkiem, serem feta i oliwkami e, lokalnymi.
Ja wziąłam jakąś taką klasyczną, widzę, z indykiem, z serem, z pomidorem, sałatą, także będziemy próbować.
E, coś a la Cezar może.
Oprócz coś, chociaż była też Cezar, nie wzięłam jej, to ona się nazywa po prostu klasyczna i oni tutaj też na śniadanie w sumie też jedliśmy takie podobne, ale...
<laughs> A, okej, czyli...
Na, na deser mamy jeszcze naleśniki z czekoladą smażone na miejscu. Długo czekaliśmy, bo pani od zera chyba je mieszała i <laughs> smażyła wszystko.
Ale super, bo w ogóle macie tu możliwość komponowania swoich naleśników, to znaczy płacicie, wybieracie, czy chcecie naleśnik, gofra, czy pancake'a, a potem do tego dobieracie toppingi, fillingi i tak dalej.
Czy pancake'a, czy tosta jeszcze, o.
My wzięliśmy jakieś takie klasyczne z czekoladą, no i do tego kawka Freddo cappuccino.
Bardzo duży wybór. Freda cappuccino z cynamonem.
Idziemy na drugą plażę. Okazało się, że wcale nie jest blisko i to wcale nie...
To nie jest turbo daleko, ale jest tak gorąco. Ja już czuję, że mam spalone plery, a cały czas idziemy po prostu ze słońcem w plecy. Bo ile tam mieliśmy?
I
Z sześćset metrów mniej więcej do przejścia z jednej plaży w Nea Moudania do drugiej.
z samej plaży chyba trochę więcej, bo pod sklepem dopiero włączyliśmy nawigację, a do sklepu też był kawałeczek, także
Ale jest przepięknie, w ogóle tutaj okolice są piękne. Jak w ogóle mówiliśmy wam, że w, e, tutaj na Chalkidiki w ogóle jest mało ludzi, to tutaj to się spodziewam, że w ogóle nikogo nie będzie. Po prostu nie ma żywej duszy, jest cicho, słychać tylko cyk, cy, cyklady, cykady.
dokładnie. Cykady. Po jednej stronie mamy gaj oliwny, po naszej prawej był, po lewej było pole z jakimś owsem, nie wiem, z jakimś zbożem. Generalnie cisza, spokój.
No i, no i tak, generalnie uprawy wszędzie w tle, też winorośla chyba tam gdzieś, wydaje mi się, że było widać, e, no dokładnie, więc no nie jest tu tak równo, bo idziemy już po jakimś takim właśnie grząskim gruncie, no ale mam nadzieję, że piękna plaża nam to wynagrodzi.
Tak. Tak, tu figi chyba rosną. Ścieżką taką. Zapowiada się nieźle. No powiem Wam, że ta plaża jest zupełnie inna niż się spodziewaliśmy i zupełnie inna niż te pozostałe, które tutaj widzieliśmy przed chwilą.
I w ogóle dotychczas tak naprawdę, no.
Jest i w ogóle tak, jest naprawdę zaskakująca, bo przechodziliśmy, zresztą słyszycie te cykady? Strasznie głośno je tu słychać.
I widzicie ten gaj oliwny, my siedzimy teraz w gaju oliwnym, po prostu dookoła jest pełno oliw-, drzew oliwnych, coś niesamowitego.
Tak, tutaj do...
Taka kwintesencja Grecji, można by powiedzieć.
Tak, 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 dokładnie. Plaża jest mała dość, chociaż dość długa, ale bardzo wąska. E, widać klify, takie dosłownie jakby ciachnięty nożem brzeg z obu stron. Bo z jednej strony to są klify, które idą tam od strony miasta, od Nea Moudania, od portu, a z drugiej strony to już są klify półwyspu Chalkidiki, tego pierwszego palca.
Od portu, mhm. Czyli to jest ten pierwszy palec, czyli Kasandria.
E, tak, dokładnie.
To tam się ciągną, ciągną, tak widać już, że...
<laughs>
No bo Nea Moudania to jest taka miejscowość w zasadzie, że za nią to już się zaczyna ten pierwszy palec, no.
Graniczna. Tak, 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 dokładnie. E, czy warto na tę plażę się wybrać? Według mnie zdecydowanie tak, bo jest bardzo taka kameralna, e, cicha, spokojna. No oprócz nas, jak my przyszliśmy, to byliśmy jedyni, potem jedni ludzie zajechali, tylko wysiedli z samochodu na chwilę, zobaczyli i, i zawrócili.
Zrobili sobie fotki.
Tak, nawet nie wyłączali silnika. <laughs> Potem przyszła jedna pani i, i drugie, więc jakby jesteśmy jedną.
Ale generalnie jest pusto, po prostu my się kąpaliśmy przez pół godziny w morzu i przez pół godziny byliśmy jedyni na całej plaży i to jest na pewno duży plus.
Je, tak, jest puściutko.
W ogóle ja jakbym uzupełniając do tego, co mówi Zocha, to wydaje mi się, że to jest fajna plaża na przykład dla pary. To jest super miejsce, żeby sobie zrobić piknik tutaj właśnie w gaju oliwnym, gdzie nie macie ciśnienia, żeby być o, od razu przy samym morzu i w zasadzie, żeby fale zalewały wam cały czas nogi. Tylko siedzicie sobie te sto metrów czy tam pięćdziesiąt metrów od morza właśnie w gaju oliwnym, gdzie jest przyjemny cień, ale też jak ktoś chce się poopalać, no to oczywiście słońce też znajdzie. I chcecie się iść wykąpać, no to zbieracie się, idziecie, pływacie sobie pół godzinki i wracacie z powrotem i to jest super sprawa. A dlaczego nie na przykład dla, dla rodzin z dziećmi? No chociażby dlatego, że zejście nie jest tak łagodne i w ogóle tutaj jest piach, bardzo fajny taki piach, taki ciemny dosyć nawet. Ciekawe jakiego on jest pochodzenia, no ale jest taki... Ee...
Ale jest dosyć taki miałki i on cały czas w tej wodzie się kłębi, nie jest przejrzysta.
tak. Przez co ta woda nie jest przejrzysta, nie widzicie tak naprawdę, gdzie się robi głęboko, gdzie się robi płytko, więc dla dzieciaków nie jest to takie e, super safe. No i też e, warto zwrócić uwagę na to, że po prostu no też to dojście tutaj z tego gaju oliwnego nie jest wygodne, jeśli na przykład macie dzieciaki, które chciałyby w tej wodzie spędzić pół dnia, e, no bo, no bo nie, nie będziecie ich widzieć po prostu, więc to jest jakby minus.
No chyba, że tak, chyba.
No ale woda to jest najcieplejsza woda chyba, jaką doświadczyliśmy do tej pory tutaj na Chalkidiki i w ogóle nie wiem, w życiu być może.
Naprawdę.
To jest po prostu tak ciepła woda, że no jak zupa.
Tak.
A my jesteśmy tutaj e, w połowie lipca, więc to nie jest tak, że ona się już nagrzała, jest sierpień e, i tak dalej, tylko to jest naprawdę połowa lipca, a woda, no nie wiem, ze trzydzieści stopni na pewno tu miała przy brzegu.
Niesamowita. Ale to jest o tyle też zaskakujące, że no dobra, okej, to jest jakaś tam zatoczka i jest osłonięta i tak dalej. Ale dzisiaj rano kąpaliśmy się w plaży, która jest, nie wiem, stąd półtora kilometra, kilometr i, i była naprawdę ewidentnie chłodniejsza ta woda, a ta jest, no właśnie,
No coś takiego. No ale ona też jest w zatoczce, to nie jest jakby, wiesz, no tutaj to jest port, no to z jednej strony port i z drugiej strony port odgrywa taką samą rolę, bo tak naprawdę jeszcze, żeby tak doprecyzować, to my jesteśmy na plaży, która jest w Nea Moudania po drugiej stronie portu, już bliżej właśnie tego trójzębu e, właśnie.
ale jest naprawdę bardzo ciepła.
E, Wcześniej widzieliście naszą nagrywkę właśnie z plaży, która jest bliżej Salonik, od strony Salonik po stronie portu tej w Nea Moudania. No i tam jest dużo więcej cywilizacji. Tam macie ratownika, tam macie błękitną flagę, tam macie tawerny, sklepy, wszystko. Generalnie pełna infrastruktura, przebieralnie, prysznic i tak dalej.
Tak.
No tutaj jest dziko, jest wspaniale, ale jest tak grecko, że po prostu e, tak, można by sobie...
<laughs> Bardziej się nie da. Jeszcze powinna tutaj lecieć gdzieś w tle Zorba. <laughs> Cichutko.
Tak, a i winko, winko, e, tak, do, dobre jedzonko i można sobie piknik zrobić naprawdę wspaniały i cały dzień tutaj myślę spędzić.
Także zupełnie niespodziewanie odkryliśmy chyba perełkę yy, i bardzo ją polecamy.
I to bardzo blisko, blisko kurortu.
Blisko da się, tak.
Nea Moudania to jest jeden z największych kurortów tutaj na, na Chalkidiki, więc to
Można dojść na piechotę, można też zajechać samochodem, bo jest droga, która na to pozwala. Jest taka średnia, ale się da.
jak się nie boicie, jak, jak wykupiliście ubezpieczenie szyb, to możecie jechać.
Tak, także jest naprawdę mega i, i polecamy to miejsce.
No to my korzystamy, a widzimy się z wami pewnie na kolejnej plaży.
Meldujemy się z Kasandrii, czyli z pierwszego palucha na Chalkidiki, tego pierwszej takiej odnogi, pierwszego zęba z tego trójzębu, który, który jest charakterystyczny dla tego półwyspu. No i jesteśmy po plażingu, smażingu też, można <laughs> powiedzieć. No, wiele czytaliśmy na, przed, przed przyjazdem tutaj na Chalkidiki, wiele czytaliśmy, że jednak tutaj na paluchach, na, na pierwszym, drugim, no to plaże są niezwykłe, woda jest wyjątkowo lazurowa, no i e, trudno się z tym nie zgodzić.
Jak zresztą widać tam za nami, jesteśmy dokładnie w miejscowości Afytos e, i zaraz się tam przejdziemy, ale byliśmy na razie na plaży, przysmażyliśmy się, ugotowaliśmy się trochę w tej cieplutkiej wodzie z pięknym widokiem. Ten kolor jest niesamowity, naprawdę to jest najpiękniejsza plaża tutaj.
Bardzo długo też jest płytko, więc możecie tak naprawdę sobie, czy to z dziećmi, czy nawet wy sami, jak chcecie sobie po prostu na materacu po, podryfować na wodzie, to jest to idealne miejsce. Jest trochę też skał kamieni, pełno rybek drobnych, które pływają i, i też dodają takiego uroku, no bo to wygląda od razu pięknie. No i jest bardzo zielono, co jest wcale nie takie oczywiste, a to dlatego, że wokół są skały, przed nami teraz są skały, e, takie klify, z których sączy się cały czas słodka woda. E, no i ta woda po prostu dostarcza nawodnienie dla tych roślin wszystkich, które tu rosną, więc jest tu mnóstwo jakichś bambusów, e, różnych roślin, palm, e, no ale też i takich e, bardzo, bardzo liściastych, gęstych roślin.
Palm.
No nawet spotkaliśmy tutaj taki żywopłot, jak mamy w Warszawie w ogródku z bluszczu, więc naprawdę to jest niesamowite i dzięki temu też przyjemnie się tutaj spędza czas po prostu, no bo, no bo znajdziecie też trochę cienia.
<laughs> Z bluszczu, <laughs> tak.
My leżeliśmy akurat tym razem pod takimi bambusowymi zaroślami, które rzucały nam cień.
Tak, znaleźliśmy, znaleźliśmy taką zatoczkę tuż przy takim właśnie strumyczku i tam tak zielono było i, i, i dużo cienia.
Dokładnie. No i a jeśli chodzi o infrastrukturę, no ta plaża się ciągnie od samego takiego Afytos ścisłego e, i może trochę dalej w głąb jakby Kasandrii. My byliśmy tam trochę dalej w głąb, więc było bardziej dziko i tak e, no dziewiczo bym powiedział, e, rajsko. E, ale jeżeli ktoś szuka bardziej cywilizowanego powiedzmy miejsca, no to może sobie bliżej Afytos się rozłożyć, są leżaczki, są tutaj parkingi, e, więc jakby każdy znajdzie też fragment plaży odpowiedni dla siebie, wydaje mi się. Woda jest cieplutka. Tutaj już mamy widok na drugi właśnie paluch tego półwyspu Chalkidiki, czyli na Sithonię, no bo jak pokazywaliśmy wam z Nea Moudania, no to tam widzieliście właśnie Kasandrię, na której teraz jesteśmy.
Sithonie?
No, planujemy też się wybrać, mam nadzieję, że nam się uda na właśnie Sithonię i z niej zobaczyć Athos, czyli tę niedostępną najbardziej część półwyspu Chalkidiki, na której znajdują się liczne klasztory e, zamieszkałe przez mnichów, e, więc mam nadzieję, że tam e, nam się uda dotrzeć właśnie na, na, na Sithonię, żebyście mogli razem z nami zobaczyć e, majaczący w tle, chociaż tutaj e, też gdzieś mamy wrażenie, że te góry się przebijają, ale musimy to sprawdzić.
Ciężko stwierdzić, która góra jest którego właśnie
Na którym dokładnie tak, na którym dokładnie z tych, e, trój, e, tych zębów, tak, paluchów.
tych paluchów. Jeśli chodzi o jeszcze takich kilka informacji praktycznych, ta plaża, do tej plaży, żeby się dostać z Afytos, trzeba zejść z dość wysokiego klifu, ale jest dość łatwe zejście, można zjechać też samochodem.
Trzeba po prostu trochę metrów nadłożyć, no bo trzeba iść lewo, prawo, lewo, prawo, żeby tak.
Tak, tak, dokładnie. Przewodnik nas nastraszył, że to jest taka niedostępna plaża i, i naj, najbardziej niewygodna, ale nie, nie jest tak źle, nie bójcie się.
Nie wierzcie zawsze, nie, nie zawsze wierzcie w to, co piszą w e, przewodnikach, bo...
Dokładnie, ale jeżeli chcecie sobie pochodzić po wodzie, jakoś jakieś takie wycieczki sobie nie tylko pływać, ale też się tak przespacerować, to pamiętajcie o butach do wody, bo jednak są jeżowce.
<laughs> Tak, dokładnie.
I piach jest mega, mega gorący, także wygodnie się chodzi w butach jednak.
No i może jeszcze jedna praktyczna informacja. W ogóle my w, w tym odcinku staramy się pokazywać miejsca, nie wiem czy to padło, chyba nie padło, jeszcze staramy się pokazywać miejsca, do których dotrzecie e, transportem publicznym, no bo my jeździmy autobusem generalnie, więc to jest taka informacja dobra, no bo samochodem na pewno dotrzecie, ale też jak nie macie samochodu, no to również możecie się tu dostać. No i tutaj z Nea Moudania w jakieś dwadzieścia pięć trzydzieści minut e, autobusem e, za jakieś tam dwa euro bilet, więc tak naprawdę to jest bardzo, bardzo dostępne miejsce. A mimo wszystko jest naprawdę dosyć pusto, w sensie jest dziewiczo, tak jak na całym Chalkidiki, to tutaj również plaża jest wąziutka, ale i tak bez problemu znajdziecie w trzydzieści sekund dla siebie odpowiednie miejsce na tej plaży. No i dotarliśmy w końcu na Sithonię również, na plażę. Tutaj piękna lazurowa woda, znana jest Sithonia z najpiękniejszych plaż na całych Chalkidiki. My początkowo chcieliśmy do Wwuru dojecha-, Wurwuru dojechać, ale tam się jedzie trochę dłużej i te plaże w sumie chyba się już mocno i ta woda nie różni od tej pięknej lazurowej wody, która jest za mną. Ja jestem na plaży Livrohio, to jest jedna z dwóch plaż tutaj dostępnych właśnie w Ormos Panagias i jem sobie pysznego bifteka faszerowanego, nadziewanego jakimś serem. No i zaraz będziemy wskakiwać do wody i się kąpać. Plaża tutaj ma też błękitną flagę, już widzieliśmy nawet dwóch ratowników tu jest. Jest mniej więcej połowa miejsca dla osób gdzieś tam niezależnie plażujących i połowa miejsca dla osób, które chcą skorzystać z oferty tutaj beach barów i wylegiwać się na leżakach.
No są też jakieś tam atrakcje, akwaparki takie wodne, pompowane i tak dalej. My z tego pewnie nie będziemy korzystać, bo nie jesteśmy tego jakimiś fanami, ale, ale tak żebyście wiedzieli, więc jest spora infrastruktura. Na pewno można tu fajnie spędzić cały dzień. No a woda robi niesamowite wrażenie. Gdzieś w tle majaczy e, półwysep Athos, czyli ten ostatni, znaczy półwysep, przylądek Athos, czyli ten ostatni przylądek właśnie półwyspu Chalkidiki, e, więc można spędzić e, fajnie czas i kontemplować piękny widok w oddali.
Jesteśmy w Ormos Panagias, na drugiej z tutejszych plaż. Ta się nazywa Latoura, jest w takiej urokliwej małej zatoczce. Widzimy stąd za mną Mount Athos, e, żaglówki piękne, krajobraz, e, skały wchodzące do wody, z drugiej strony sosny, taki trochę chorwacki krajobraz. E, Jest to plaża piaszczysta, nie ma kamieni w wodzie, nie ma żadnych ostrych skał, jeżowców, także bez butów do wody spokojnie można tutaj wchodzić. Na brzegu jest trochę trawy, na której można się rozłożyć, są parasole, pod którym się rozłożyliśmy <laughs> jednym z nich. Ta plaża jest bardzo spokojna. Są tutaj głównie rodziny z dziećmi, bo bardzo, bardzo długo jest płyciutko. Woda jest ciepła, można obserwować małe rybki. Można sobie, my sobie trochę posnorkowaliśmy jak zwykle. Fajną ciekawostką jest to, że w tej wodzie tutaj w, na, na dnie unosi się mika i przez to ta woda cała się błyszczy, jest błyszcząca. Przepięknie to wygląda przy, przy słońcu wpadającym do wody. Także jeżeli szukacie takiego spokojnego miejsca, to polecam raczej tę plażę niż tamtą poprzednią. Dojdziecie tutaj w około piętnaście minut z centrum, e, także walking distance tak zwany.
Meldujemy się z ostatniej plaży w dzisiejszym odcinku, plaży nieprzypadkowej, bo blisko naszego apartamentu, a co za tym idzie, najczęściej bywaliśmy właśnie na tej plaży.
Plaża nazywa się i cała ta miejscowość, w której jesteśmy, Paralia Dionisiou. Paralia to po prostu po grecku plaża, także idealnie pasuje, wszystko się zgadza. Plaża jest piękna, długa, Jest kilka różnych oblicz jej.
Tak, ciągnie się przez kilka kilometrów tak naprawdę, od miejscowości Nea Moudania, która jest pięć kilometrów w tamtą naszą stronę, do miejscowości takiej mieścinki małej Murres, jak dobrze pamiętam, w tamtą stronę. Więc tak naprawdę no, długa, długa plaża, szeroka dosyć jak na standardy greckie, bo też jest to tutaj dobrych kilkadziesiąt, wydaje mi się, metrów od promenady do linii brzegowej, więc jest gdzie odpocząć. Co ciekawe, jest tu też roślinności dosyć dużo jak na plażę.
Jest sporo, jest, jest trochę palm, są drzewka oliwne, można pod nimi się rozłożyć i znaleźć trochę cienia. Nie będzie to tuż przy morzu, ale też nie bardzo daleko, więc jakby wygodnie.
No i dzięki temu znajdziecie cień. Nawet jeżeli nie macie leżaka, to możecie znaleźć kawałek cienia, chociaż również zdobycie leżaków i parasoli nie jest tutaj szczególnie trudne. Wystarczy skorzystać z oferty jednego z beach barów albo tutaj przybrzeżnych tawern. One najczęściej mają też leżaki na plaży i po prostu macie jakiś minimalny spending, który musicie wydać w restauracji, żeby, żeby skorzystać, no ale zamawiając jakiegoś drinka albo zamawiając tak, czy pizzę, no to generalnie się załapiecie, więc to nie jest jakby szczególne wyzwanie, a już nic nie płacicie za sam leżak, za sam parasol, więc to jest całkiem fajna e, opcja, wydaje mi się.
Kawę po prostu mrożoną, czy...
No z takich pr- praktycznych rzeczy, e, to plaża ma błękitną flagę, jak wiele plaż tutaj na Chalkidiki, ta również ma.
Jeśli... Tak.
Jest też fragment plaży strzeżony, więc warto, myślę, e, w tym miejscu się rozłożyć, jeśli podróżujecie z dziećmi lub jeżeli nie umiecie jakoś super dobrze pływać, to, to jest taki, takie miejsce.
Tak. Warto wziąć pod uwagę to, że wieczorem fale się robią coraz większe i ta plaża się trochę skraca, więc jak się ułożycie tuż przy brzegu na linii wody, to, to wieczorem trzeba będzie ten ręcznik troszkę przesunąć.
No tak, to jest niesamowite w ogóle, bo te fa- i to się sprawdza naprawdę.
<laughs>
Byliśmy tu siedem nocy i codziennie było tak, że rano jest cisza totalna, jest po prostu totalna cisza, snorkujemy, chillujemy sobie.
Do, do dwunastej, tak. Do dwunastej.
Po, tak, po dwunastej robią się fale, a wieczorem, teraz jest godzina, nie wiem, osiemnasta, dziewiętnasta już pewnie dochodzi, schodzimy właśnie z takiego naszego drugiego dzisiaj plażowania, e, poobiedniego, no i te fale już naprawdę są wielkie, że po prostu jak na Bałtyku.
Tak. Dzisiaj są nawet nie tyle bardzo wysokie, co właśnie bardzo długie i się daleko rozlewają, więc na to uważajcie. Ale a propos nurkowania, są tu ryby. Nie ma, nie jest, są, nie są jakieś takie bardzo spektakularne, ale, ale są ciekawe. Można dostrzec ślimaki morskie na dnie, także jest też co pooglądać.
Można popraktykować, poćwiczyć sobie tutaj po prostu snorkowanie i <laughs> trochę pochillować, ochłodzić się.
Tak. Ale rano.
No i z takich jeszcze praktycznych rzeczy to po pierwsze staje tu autobus taki Ktel Chalkidiki, więc czy będziecie, chcielibyście tu przyjechać z Salonik, czy z drugiej strony od, tych, od tego trójzębu chalkidyckiego, <laughs> to na pewno dacie radę tu dotrzeć. No i na pewno też nie będziecie się tutaj, nie, nie umrzecie tu z głodu, z pragnienia, bo są dwa markety w okolicy, są tawerny, więc jest gdzie zjeść. O tym e, więcej w naszych odcinkach właśnie na ten temat, na temat jedzenia, na temat e, zwiedzania.
Zwiedzania.
E, ale tutaj już też Was uspokajamy, że z, z takiej perspektywy praktycznej, no to też tutaj się na pewno odnajdziecie.
Tak, i można tutaj spędzić spokojnie cały dzień na plaży i jest co robić.
No i to już ostatnia plaża w naszej serii, właśnie w tym odcinku o plażowaniu na Chalkidiki, więc mamy nadzieję, że znajdziecie wśród nich swoją perełkę, jeżeli będziecie odwiedzać właśnie półwysep Chalkidiki w Grecji.
A jeśli widzieliście jakąś plażę, którą pominęliśmy, dajcie nam znać w komentarzach, może następnym razem do niej dotrzemy.
A na pewno widzieliście, bo, bo znowu tych plaż, my, no tutaj jest mnóstwo plaż po prostu i ciężko by było wszystkie odwiedzić.
Na pewno.
My odwiedzaliśmy takie, które gdzieś tam łączyły nam się też z innymi aktywnościami, które planowaliśmy, więc nie, niekoniecznie odwiedzaliśmy te najbardziej oddalone, najbardziej ukryte, ale za to spektakularne plaże. Tylko czasem one były bardziej spektakularne, czasem miały jakieś inne dla nas swoje atuty, więc, więc piszcie koniecznie, tak jak Zocha mówi w komentarzach, jeśli macie swoje plaże, które uwielbiacie, kochacie na Chalkidiki albo w ogóle na świecie.
Ale podsumowując, ja mam takie wrażenie, że na którąkolwiek plażę tutaj nie traficie, to będziecie zachwyceni, bo jest naprawdę przepięknie, woda jest cieplutka i można naprawdę porządnie odpocząć.
No właśnie to jest.
Także według mnie to jest idealne miejsce na urlop z plażowaniem.
Dokładnie. A jeśli chcecie być z nami na bieżąco, chcecie śledzić wszystkie pozostałe nasze odcinki, no to pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować.
Nie zapomnijcie też o social mediach. Jesteśmy na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, gdzie bardziej na bieżąco relacjonujemy nasze podróżnicze i kulinarne przygody.
Więc żegnamy się i pamiętajcie, żeby smakować życie.
I nie zapomnijcie o przekąskach.